I zgodnie z zapowiedzią wracamy. Im dłużej rozmawiamy o studiach magisterskich drugiego stopnia, tym mocniejsze słońce nam wychodzi za plecami. To znaczy, to musi być jakiś znak, po prostu oświecamy was, studentów, którzy mają wątpliwości i rozterki, co studiować, co wybrać, jakie kierunki rozważać. Teraz skupimy się na dziedzinie, którą określiliśmy jako geonauki. Przenosimy się na Wydział Geoinżynierii, Górnictwa i Geologii. I ja już przedstawiam naszych gości, którzy są tutaj razem z nami, a gościmy doktor inżynier Martynę Konieczną-Fuławkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gościmy także doktor inżynier Annę Kopeć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I gościmy także doktora inżyniera Pawła Strzałkowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pięć kierunków w ramach studiów drugiego stopnia. O wszystkich sobie co nieco opowiemy, ale tak próbując znaleźć jakąś taką część wspólną, która myślę, że wszystkim studentom rozważającym studia drugiego stopnia przyświeca, to to, jak te studia są odpowiedzią na ten zmieniający się świat. I tutaj bardzo pięknie w poprzednim panelu wyszło nam takie hasło, że przygotowujemy projektantów naszej przyszłości. Czy w ramach tych kierunków, które tutaj mamy, to też jest możliwe, osiągalne? Jak państwa kierunki reagują na ten zmieniający się świat? Może pani doktor inżynier Konieczna-Fuławka.
Więc ja zacznę od odpowiedzi, że tak, oczywiście jest to możliwe. I nasz wydział rokrocznie bierze udział w wielu projektach dydaktycznych unijnych, mających na celu między innymi mapowanie zapotrzebowania na rynku pracy na absolwentów poszczególnych kierunków i specjalności. I odpowiedzią na takie badania są nowe specjalności, chociażby zarządzanie w górnictwie skalnym czy najnowsze anglojęzyczne specjalności. Ponadto my jesteśmy silnie związani z przemysłem. Wielu wykładowców również pracuje bezpośrednio albo w przemyśle wydobywczym, bądź też w centrach rozwojowo-badawczych i tutaj to się też na pewno przekłada na mierzalną korzyść dla studentów. Ponadto nasze studia są studiami interdyscyplinarnymi, więc to też na współczesnym rynku pracy jest pożądane przez pracodawców. Dlatego my stale staramy się odpowiadać na te zapotrzebowania rynku. No też oczywiście praktyki, staże to jest to, co studentom później znalezienie pracy na pewno ułatwia.
W przypadku innych kierunków jest chyba podobnie.
Tak, ja ze strony geodezji mogę powiedzieć, że tutaj przede wszystkim geodezja sama w sobie już jest taką interdyscyplinarną nauką, bo bez geodezji nie byłoby budownictwa, nie byłoby planowania przestrzennego, nie byłoby też wielu aspektów związanych z monitoringiem środowiska. No i generalnie w obecnym dzisiejszym świecie, gdzie mamy bardzo dużo informacji, które do nas docierają, to musimy sobie zdać sprawę, że większość tych informacji jest związana z przestrzenią. W zasadzie prawie każda informacja ma jakiś związek z jakąś lokalizacją. No i tutaj my, zwłaszcza na tych właśnie Na specjalizacji magisterskiej mamy jedną specjalizację na geodezji. Właśnie kładziemy nacisk na przetwarzanie tych danych przestrzennych. No i też w tym roku zmieniliśmy tą specjalizację, wprowadziliśmy pewne zmiany. No i też staramy się dostosowywać do tego, co dzieje się na rynku pracy.
Świat się zmienia, ale rzecz, która chyba pozostaje niezmienna, to to, że musimy być bezpieczni, ale to, w jaki sposób będziemy bezpieczni, to też się zmienia, więc panie doktorze, no jak to w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy? Jak ta dziedzina się rozwija i zmienia w zapotrzebowaniu na zmieniający się świat?
Właściwie to bezpieczeństwo, higiena pracy jest taką odpowiedzią dla wszystkich obszarów, czy dla wszystkich kierunków kształcenia, ponieważ bezpieczeństwo i higiena pracy jest właściwie bardzo ściśle związana z funkcjonowaniem każdych przedsiębiorstw i to bezpieczeństwo jest bardzo ważne właściwie w każdym aspekcie gospodarki światowej. I oczywiście my, proponując kierunek bezpieczeństwo, higiena pracy, bardzo kładziemy nacisk na praktyczne kształcenie w tym kierunku. Przepraszam. I jeszcze dodatkowo w programie zawarliśmy nowoczesne technologie, czyli takie rozwiązania, które właściwie zaczynają być powszechne w różnych obszarach przemysłu. Dlatego też my, prowadząc to kształcenie, także uczymy tych naszych studentów, jak wykorzystać te nowoczesne technologie w obszarze bezpieczeństwa pracy.
Interdyscyplinarność bywa tutaj na wszystkich kierunkach, we wszystkich dziedzinach odmieniana przez wszystkie przypadki i w przypadku geonauk jest to jak najbardziej możliwe, żeby ktoś, kto nie był związany w żaden sposób z górnictwem, geodezją, zajmował się tym na studiach drugiego stopnia, więc moje pytanie brzmi, czy osoby, które nie miały z tym nic wspólnego, nie będą miały poczucia jakichś braków i w drugą stronę, co nowego jest dla tych, którzy już podejmowali studia w tych zbliżonych dziedzinach na pierwszym stopniu? Pani doktor.
Więc tak, odpowiadając na pierwsze pytanie, studenci, którzy są absolwentami studiów inżynierskich, oczywiście mogą podjąć studia drugiego stopnia na naszym wydziale. Serdecznie zapraszamy osoby z innych wydziałów z Politechniki. Z pozostałych uczelni, jeżeli otrzymały stopień inżyniera, też mogą się rekrutować na studia drugiego stopnia, więc tutaj jak najbardziej.
Mhm.
My też staramy się być elastyczni, jeśli chodzi o uznawanie dorobku zarówno studentów z Polski, jak i tych zagranicznych. No mamy tych specjalności na kierunku górnictwo i geologia sporo po angielsku, ale o tym może za chwilę. Natomiast drugie pytanie, jeśli mogę.
Jak to wygląda z perspektywy tych, którzy studiowali na pierwszym stopniu te dziedziny?
A tak. Mhm.
Co jest nowego?
Więc jeżeli chodzi o studia drugiego stopnia, no to tutaj można powiedzieć, że wszystko jest nowe, bo na studiach pierwszego stopnia my kładziemy nacisk na podstawy, przygotowujemy bezpośrednio do zawodu, do zdobywania zatwierdzeń, na przykład w urzędach górniczych. Natomiast na studiach drugiego stopnia na górnictwie i geologii, w zależności od tego, jaką studenci wybiorą specjalność, no to tutaj są realizowane konkretne tematy, zdobywają wiedzę i umiejętności już wpisujące się specjalnie w daną specjalność. No i kładziemy nacisk tutaj na pewno na komputeryzację w górnictwie, na nowoczesne oprogramowanie, na zdalne pozyskiwanie danych, więc tutaj te nowinki technologiczne i praca już z takim specjalistycznym oprogramowaniem to jest dla studentów coś, czego na pewno się nauczą u nas na tym drugim stopniu studiów.
A jak to wygląda w zakresie geodezji i kartografii?
Jeśli chodzi o rekrutację na ten drugi stopień studiów, to podobnie jak w przypadku górnictwa, też po w zasadzie każdych studiach inżynierskich można zarekrutować się na nasz kierunek. Oczywiście ta znajomość zagadnień związanych z geodezją albo gospodarką przestrzenną, ona będzie na pewno jakimś atutem dla takiego studenta. Natomiast mamy w naszej siatce taki kurs będący troszeczkę takim przypomnieniem, utrwaleniem pewnych informacji z pierwszego stopnia. To są metody pozyskiwania geodanych, taki kurs bardziej ogólny, gdzie też te osoby, które nie mają aż tak szczegółowej wiedzy, nie są po studiach inżynierskich stricte z geodezji, będą mogły nadrobić te swoje, no może nie nazywajmy tego brakami, ale poszerzyć tą swoją wiedzę w aspekcie tej geodezji inżynierskiej, ponieważ te studia pierwszego stopnia, one też tak jak podobnie jak w przypadku górnictwa, one bardzo silnie są nastawione na ten zawód takiego geodety, który pracuje w geodezji inżynieryjnej, czyli na budowie, przy mapach do celów projektowych, kartografów. Natomiast ten drugi stopień, on kładzie zdecydowanie większy nacisk na nowoczesne techniki pozyskiwania geodanych, czyli pozyskiwanie danych z poziomu satelitarnego, zarówno zobrazowań pasywnych, jak i aktywnych teledetekcyjnych, ale również nowoczesnych technik naziemnych, na przykład skaning laserowy, więc tutaj wchodzimy jakby ten poziom wyżej i też idziemy w te jeszcze bardziej nowoczesne techniki pomiarowe. No i kolejny aspekt to, tak jak właśnie nasza specjalność ma w nazwie, czyli inżynieria geodanych, To umiejętność, może trochę kolokwialnie powiem, ogarnięcia tego wszystkiego, przetworzenia tak, żeby nasz interesariusz potem w przyszłości otrzymał taki produkt, który będzie go satysfakcjonował.
Wydaje mi się, że w ten sposób tak rozwialiśmy większość takich podstawowych pytań, które potencjalni studenci studiów drugiego stopnia mogą mieć, aczkolwiek jeszcze zaznaczmy, że zarówno geodezja i kartografia, jak i górnictwo i geologia są w języku polskim i w języku angielskim prowadzone te kierunki. Jakie są różnice w programie i w perspektywach, które są po tych kierunkach w języku polskim i angielskim? Czy one są przystosowane tylko do obcokrajowców, czy one mają bardziej przygotować studentów na karierę międzynarodową?
To może zacznę od podobieństw, bo tych jest zdecydowanie mniej. Jeśli chodzi o nasze specjalności w języku polskim i angielskim, to częściowo zbliżone programy ma eksploatacja podziemna i odkrywkowa złóż oraz mining engineering. To są studia trzysemestralne. Natomiast pozostałe specjalności w języku polskim, tak jak geoinżynieria, ochrona środowiska czy zarządzanie w górnictwie skalnym oraz te anglojęzyczne właśnie pozostałe Geotechnical and Environmental Engineering czy Geomatics for Mineral Resource Management i Mineral Resource Exploration, to są specjalności, które realizują zupełnie unikalne programy. I tutaj one są dedykowane, szczególnie te studia w języku angielskim, i dla studentów z Polski, i dla studentów zagranicznych, ale no, nasz wydział, szczególnie na kierunku górnictwo i geologia, my kładziemy ogromny nacisk na umiędzynarodowienie i tutaj otwieramy się i na uczelnie zagraniczne, i też chcemy naszych studentów wdrożyć w tą taką współpracę międzynarodową. Więc oni w ramach tych studiów anglojęzycznych mogą odbywać staże na uczelniach partnerskich, praktyki. W przypadku praktyk na uczelniach zagranicznych realizowanych w ramach projektów edukacyjnych studenci mogą otrzymywać nawet stypendium 500 euro miesięcznie. Więc to jest też dodatkowa zachęta. No i mają różne ścieżki mobilności, które mogą wybierać między tymi uczelniami partnerskimi, więc tutaj naprawdę zachęcam do odwiedzenia strony internetowej, bo jest o czym mówić i jest o czym czytać.
Tak, zachęcamy, żeby sprawdzić w szczegółach te różnice pomiędzy tymi kierunkami. Zachęcamy także, żeby zadawać pytania na naszym YouTube'owym czacie. To wiemy o tych podobieństwach i różnicach na górnictwie i geologii, a w przypadku geodezji i kartografii?
Na geodezji i kartografii my jesteśmy aktualnie w fazie takich zmian, jeśli chodzi o te studia drugiego stopnia i ta specjalizacja po angielsku, ona jeszcze jest bardziej zbliżona do naszego poprzedniego programu, tej specjalności, która nazywała się geomatyka, więc ta specjalność po angielsku ona nazywa się Geomatics. No i tutaj to jest trochę bardziej ogólne podejście, takie bardziej, mniej sprecyzowane na to przetwarzanie samych geodanych. Natomiast ta specjalność nowa, inżynieria geodanych po polsku, ona jest bardziej skonkretyzowana na umiejętność przetwarzania właśnie geodanych.
Czyli też zachęcamy, żeby w razie wątpliwości, w razie pytań doprecyzować, dopytać, dosprawdzać na stronie magisterskiej pwr.edu.pl. Pytacie też, i to jest część stała każdego z naszych paneli, czyli jak wygląda praca po studiach, ale też możliwość pracy w trakcie studiów. No więc panie doktorze, czy można studiując bezpieczeństwo i higienę pracy zajmować się pracą?
Tak, jak najbardziej tak. My właściwie planując siatkę programową studiów na kierunku bezpieczeństwo i higiena pracy, także myślimy o tym, aby umożliwić naszym studentom możliwość realizacji staży czy praktyk, albo też podejmowania pracy. Przy czym muszę tutaj zaznaczyć, że właściwie ukończenie studiów na kierunku bezpieczeństwo i higiena pracy nadaje uprawnienia do wykonywania czy podejmowania pracy w komórkach służby BHP. A zatem na pewno tutaj to podejmowanie pracy w tym obszarze w czasie studiów jest dość ograniczone. Natomiast nasi studenci, którzy realizują już obecnie nasi studenci, którzy realizują staże i praktyki, studiując kierunek bezpieczeństwo i higiena pracy, na pewno sobie znacznie ułatwiają później możliwość kontynuowania tej pracy także właśnie w tym obszarze bezpieczeństwa pracy.
Jest po prostu łatwiej, jeżeli się gdzieś już na etapie studiów zacznie tym interesować.
Dokładnie tak. My też zresztą prowadząc zajęcia serdecznie ich do tego zachęcamy i jak możemy, to także pomagamy, ponieważ współpracujemy z wieloma firmami, które również zgłaszają do nas różnego rodzaju zapotrzebowania i przesyłają do nas oferty staży czy praktyk, a my oczywiście je przekazujemy naszym studentom i wiem, że bardzo chętnie z nich korzystają.
No to wiemy, że na bezpieczeństwie i higieny pracy jest to możliwe. No to geodezja i kartografia. Da się?
Też, oczywiście, jak najbardziej.
Da się.
Jesteśmy wszyscy z jednego wydziału, więc jeśli chodzi o te siatki kursów, to też zawsze staramy się w ogóle w skali wydziału już na tych studiach magisterskich ułożyć to tak, żeby studenci mieli na przykład jeden dzień wolny w całości. Wiadomo, oczywiście obecność na zajęciach jest obowiązkowa, więc ta praca nie może być tak w 100% na pełen etat, ale również zachęcamy naszych studentów do podejmowania aktywności zawodowej już w trakcie studiów, do podejmowania staży, do kontaktów już właśnie z tą branżą, w której potem w przyszłości będą chcieli pracować.
Powoli kończy nam się czas, to jeszcze tylko dopytam, doprecyzowuję. Na górnictwie i geologii też można łączyć pracę ze studiami.
Tak?
Tak, oczywiście, tylko jeszcze chciałam na koniec podkreślić, że jeżeli ktoś ma pracę na pełny etat, i szczególnie są to system z pierwszymi zmianami, no to tutaj zachęcamy też do podejmowania studiów zaocznych i my rekrutację na studia drugiego stopnia zaoczne prowadzimy 2 razy w roku, więc teraz też jest nabór na studia w języku polskim na specjalności eksploatacja podziemna i odkrywkowa złóż.
Mhm. Dobrze, w takim razie, jeżeli chcecie pracować, to pracujcie. My na Politechnice Wrocławskiej spróbujemy, dołożymy wszelkich starań, żeby wam to umożliwić, a jeżeli chcecie się poświęcić w całości nauce, też jest na to przestrzeń. W ten sposób stawiamy kropkę naszej dziedzinie, którą określiliśmy jako geonauki. Dziękuję bardzo naszym gościom, a ja już w imieniu Martyny Dziakowicz zapraszam na panel następny, gdzie porozmawiamy o informatyce i telekomunikacji.
Nazywam się Dagmara Leś, pracuję jako konstruktor inżynier w firmie NG Engineering. Skończyłam mechanikę i budowę maszyn na Politechnice Wrocławskiej. NG Engineering jest biurem konstrukcyjnym. Świadczymy usługi inżynierskie dla różnych sektorów przemysłu, m.in. automotive, maszyny ciężkie, transport publiczny, maszyny przemysłowe czy oprzyrządowanie produkcyjne. Stanowiska pracy w naszej firmie to m.in. konstruktor CAD, inżynier do spraw obliczeń FEM czy edytor techniczny. Aby rozpocząć pracę w naszej firmie, wystarczy być inżynierem, ale niektórzy klienci wymagają, aby konsultanci posiadali minimum tytuł magistra. Podczas studiów magisterskich miałam możliwość poznać wybrane zagadnienia branży w kontrolowanych warunkach, co ułatwiło rozpoczęcie pracy w zawodzie.